Siemaneczko ludziska, z tej strony maciekgmp40, jest oczywiście ze mną Lotta.
To ja.
Lotta, Lotta. I witamy was bardzo serdecznie 3 grudnia w trzecim odcineczku z naszego adwentowego kalendarza.
Lotto.
Ja tutaj pochowam tylko parę rzeczy, które nam się nie przyda.
Zniszczyłam.
Santa Boots, nie czytam Satan Boots i...
Masz to, masz to, to się... O, i jeszcze to, i jeszcze to możesz włożyć. O, widzisz? Genialnie.
Dobrze, to nam się nie przyda. To chowamy do innej skrzyneczki. Dwie wajchy, trzy prezenciki. Dzisiaj lecimy otwierać trzeci dzień.
Aha! Dobra, dobra.
Dzisiaj lecimy otwierać trzeci dzień. Sprawdziliśmy już, gdzie jest trzeci dzień, żeby was tutaj nie męczyć.
Maciek znalazł.
Znalazłem.
Maciek znalazł.
Może dlatego, że znalazłem ten trzeci dzień, jak szukałem pierwszego dnia.
Bo Maciek znalazł.
Znalazłem.
Znalazł. Ja myślałam, że to był parkour, nie?
<laughs>
<laughs> No to jednak nie. A szkoda. Powinien dać jakiś parkour.
No.
W dół?
Kutak.
Uuu.
Kutak.
Kuciak. Dwa kuciaki.
Z trzech jajek, nie?
<laughs> Jak dorosną, będą dorosłe i zrobią kolejnego kuciaka.
A będzie taki dzień.
Pię. Jest i trójka.
Ping. Trójeczka.
Trójka. W ogóle mój numer dziennika.
Tak?
Kiedyś. <laughs> Kiedyś.
Kiedyś. Run, just push my button one too many times.
Jakoś...
O. Czekaj, jakiś button. Tu jest button. Dobra, biegnij. Lecimy. Nie wsiadaj, do drzwi leć.
Ty, a to jest... Aha.
Don't mess with Jim.
No i co?
Tu jest dźwignia. O, proszę.
O! Ja.
Mamy skrzynię pewnie z dźwignią, tak? Tak.
Tak.
I teraz szukamy prezentu, bo prawdopodobnie w tym miejscu powinien takowy być, tak myślę przynajmniej, skoro ostatnio nie było.
Powinien, ale czy będzie, to nie wiem.
Jest.
Znalazł. Drzewko wyrosło?
Nie. Tutaj był.
A, o, rzeczywiście.
A te łódki są do czegoś, czy... Wow! Wow, czekaj, bo się...
Nąć?
Nie za bardzo.
Nie mogę. A, szkoda.
By się umieścił w jakimś bloku, nie? Jakbym zamarzł. Ale dobra, dzisiaj odcinek był bardzo króciutki.
Mhm. Oj, bardzo, bardzo. Ale to nie przeszkadza, bo jutro będzie kolejny odcinek.
No. I właśnie dlatego robimy to codziennie.
Bo to jest adwentowy.
Tak. I 3 grudnia był bardzo lekki, także my wracamy. Już na tym odcinku, skoro on jest taki krótki, odłożymy te wszystkie rzeczy. Myślę. Co?
Nie.
Czemu nie?
Nie.
Znaczy wracając się pożegnamy po prostu.
No, tak więc możesz kończyć.
Tak więc dziękujemy wam bardzo serdecznie za ten krótki trzeci odcinek.
Kuciaki.
Kuciaki też są.
Kuciaki.
Mamy nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, mimo iż to było takie króciutkie, ale zawsze kolejna łapka w górę, w góra, w górę, łapka w górę.
Łapka w górę.
Kali kocha ci krowę.
Szura, bura, łapka w górę.
Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary, czary mary, hokus pokus, twoja stara to Ford Focus.
Cia.
Lajkujcie, subskrybujcie oczywiście nasze kanały, bo inaczej małe dzieci będą płakały, że będą płakać, że dostaną rózgę.
Od Mikołaja.
Komentujcie, jak wam się podoba ta seria, jak się wam podoba ta mapka. Chodź tutaj, oddaj tą dźwignię.
Poczekaj, bo idę.
Chodź. Bo miota to jak szatan. No i oczywiście czekajcie na kolejny odcinek jutro. Widzimy się regularnie, tak jak zawsze i wszędzie.
Masz.
No i cóż. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, tak więc... Nara!
Pa, pa. <laughs> Cześć.
Nie smaż sobie dupy.
No właśnie chcę. Oj.
No i usmażyła sobie dupę, no.